Budujemy własne ogniwa akumulatorowe. Wierzymy, że w Giga Texas mamy najbardziej zaawansowane ogniwa na świecie. I wierzymy, że z czasem stanie się to prawdopodobnie największą fabryką ogniw na świecie. Za zamkniętymi drzwiami laboratorium Tesli w Austin w Teksasie właśnie pojawił się nowy typ akumulatora. I jest on zupełnie inny od poprzedniego. Nie było to żadne wydarzenie prasowe, tylko cichy przełom, który teraz wywołuje szok w świecie pojazdów elektrycznych. Z zewnątrz wygląda jak każdy inny akumulator, ale w środku jest szybszy, bezpieczniejszy i potężniejszy niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Nie tylko magazynuje ener- energię, ale także dostarcza ją natychmiast, bez opóźnień. Opóźnień i przegrzania. Tesla nie tylko ulepszyła baterię, ale zmieniła zasady gry na zawsze. Stara gra. Ograniczenia litu. Przez ponad dekadę wyścig o samochody elektryczne toczył się wokół materiału, litu. Napędzał wszystko. Od luksusowych limuzyn po tanie pojazdy elektryczne. Był postrzegany jako niekwestionowane serce branży. Ale lit miał też wady. Każdy inżynier znał te słabości. Powolne ładowanie, stopniowa utrata pojemności i ryzyko przechodzenia ciepła w zbyt wysokich temperaturach. Najwybitniejsze umysły w tej dziedzinie pracowały nad usunięciem tych niedociągnięć, wprowadzając nieco szybsze ładowarki, progresywne chłodzenie i nowe konstrukcje ogniw. Ale postęp zawsze był jedynie stopniowy. Kilka dodatkowych kilometrów zasięgu tu, kilka minut krótszego ładowania tam. To był postęp, ale powolny. Dyskusja toczyła się wokół radzenia sobie z ograniczeniami, a nie ich pokonywania. Choć nagłówki gazet opiewały każdą poprawę, sedno problemu nigdy nie zniknęło. Lit wciąż był drogi, wciąż trudny do zdobycia i wciąż podatny na wpływy polityki globalnych łańcuchów dostaw. Podczas gdy branża skupiała się na wydobywaniu większej ilości życia z tej samej chemii, Tesla po cichu wycofała się z tłumu. Nie zależało im na zwycięstwie w starej grze. Przygotowywali się do jej całkowitego zakończenia. Przełom w Austin. Zaczęło się od pytania, po co dalej walczyć ze słabościami litu, skoro istnieje inna, nietknięta droga? W laboratorium Tesli w Austin niewielki zespół rozpoczął eksperymenty z aluminium, metalem, który od dziesięcioleci nie był brany pod uwagę przez badaczy baterii. Był tani, powszechnie dostępny i niezwykle przewodzący. Miał jednak istotną wadę – barierę jonową. Jony glinu mogły magazynować energię, ale miały trudności z jej uwalnianiem wystarczająco szybko, aby można je było wykorzystać w praktyce. Przez lata stanowiło to mur, którego nikt nie mógł przebić. Ale Tesla znalazła sposób. Firma opracowała własne podłoże grafitowo-węglowe, wyposażone w punkty indukcyjne o wielkości atomowej.
Nie tylko pozwoliło jonom aluminium się poruszać, ale wręcz latać. Gdy tylko zadziałało, wszystko się zmieniło. Nagle ograniczenia litu przestały być problemem. Tesla wypuściła materiał, który mógł przesyłać energię niemal natychmiast, bez przegrzewania, bez rozpadu i bez kruchych łańcuchów dostaw, które towarzyszyły branży pojazdów elektrycznych od samego początku. Przełom nastąpił nie tylko w chemii. Kluczowy był rodzaj źródła energii. Tesla nazwał to Quantum Burst Control, czyli Q B C. Zamiast emitować energię w jednolitym, ograniczonym strumieniu, jak konwencjonalne baterie, Q B C formowało je i uwalniało w precyzyjnych, szybkich impulsach. Efektem był natychmiastowy moment obrotowy bez opóźnienia, jakby bateria potrafiła odczytać ruch stopy kierowcy, zanim ta się poruszy. Testy laboratoryjne wykazały wartości, które nie wydawały się realne. siedem tysięcy watów na kilogram. Ponad pięciokrotnie więcej niż wydajność cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt ogniw litowo-jonowych Tesli. Im bardziej akumulator się nagrzewał, tym lepsza była jego wydajność. Podczas gdy ogniwa litowe są narażone na stopienie w temperaturze powyżej czterdziestu stopni, jony aluminium działają w temperaturze osiemdziesiąt pięć stopni i zapewniają stabilną, powtarzalną wydajność bez konieczności przeciążania układów chłodzenia. To tak, jakbyś przełączył się z węża ogrodowego na hydrant. Ta sama energia, ale uwalniana z niepowstrzymaną siłą. Dla Tesli nie był to tylko krok naprzód, to był początek nowej ery. Narodziny modelu dwa. Tesla nie tylko zainstalowała nową baterię w istniejącym samochodzie. Zbudowali wokół niego zupełnie nową maszynę. Wewnętrznie projekt Redwood nazywano publicznym. Miał to być Model dwa, kompaktowy pojazd elektryczny, którego liczby brzmiały jak science fiction. Cena wywoławcza poniżej szesnaście zero dolarów amerykańskich. Zasięg osiemset osiemdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu akumulatora i, co najbardziej niewiarygodne, pełne naładowanie w pięć minut. Wczesne prototypy testowano w ścisłej tajemnicy. Zakamuflowano pod prostą czarną folią i pokonywano okrążenia na zamkniętych torach. Dziennikarze, którzy przeprowadzili rzadkie jazdy testowe, nie wiedzieli, co kryje się pod maską. Wiedzieli tylko, że samochód przyspieszał szybciej niż jakikolwiek inny w swojej klasie i od zera do stu w nieco ponad trzy sekundy. Bez najmniejszego opóźnienia, bez przegrzewania, bez dławienia, bez komunikatów o chłodzeniu. Po prostu jechał dalej. To nie był proces odbudowy ze strony Tesli. Tesla była tak daleko przed resztą branży, że nie widziała już, gdzie skończyła. A teraz, jak zawsze, przede wszystkim, koniecznie kliknijcie przycisk Lubię to poniżej.
To ogromnie pomaga nam zwiększyć zasięg tego filmu. Dziękuję bardzo. Aluminium. Często pomijany element. Przez dekady aluminium było celem badań nad bateriami. Tak, to było łatwe. Tak, było wszędzie. Ale w laboratorium był niestabilny, zbyt reaktywny i zbyt powolny, by uwolnić zgromadzoną energię. Większość naukowców odrzuciła go i kontynuowała badania. Tesla nie. Zrozumieli, że wady aluminium nie są ślepą uliczką. Stanowią wyzwanie. Osadzając aluminiowy rdzeń w strukturze krystalicznej zmodyfikowanej warstwami grafitu, przekształcili słabość w wytrzymałość. Zamiast rozpadać się pod wpływem ciepła, konstrukcja stawała się sztywniejsza i wydajniejsza. Im wyższa była temperatura pracy, na pustyniach, na torach wyścigowych, pod dużym obciążeniem. Osiągi nie ustępowały, wręcz przeciwnie, rosły. A ponieważ aluminium jest trzecim najpowszechniej występującym pierwiastkiem na Ziemi, problemy z łańcuchami dostaw, które nękały lit i kobalt, po prostu zniknęły. Żadnych wąskich gardeł w górnictwie, żadnych negocjacji geopolitycznych, tylko surowy, skalowalny materiał, który mógłby napędzać miliony samochodów. Nie chodziło tylko o lepszą chemię akumulatorów. To była całkowita reorientacja przepisów. Ładowanie w pięć minut. Przez lata szybkie ładowanie było piętą achillesową pojazdów elektrycznych. Nawet najlepsze akumulatory litowe ładowały się prawie pół godziny. I to na najnowocześniejszych ładowarkach. Akumulator aluminiowo-jonowy Tesli przekroczył ten limit. Podczas niepublicznej prezentacji dla inwestorów inżynierowie zaprezentowali prosty czarny Model dwa, podłączyli go do dostępnego w sprzedaży kompresora i uruchomili zegar. Pięć minut później akumulator osiągnął osiemdziesiąt procent swojej pojemności. Żadnych egzotycznych kabli, żadnej specjalnej infrastruktury. Tylko nowa chemia i przekombinowany interfejs ładowania, zaprojektowany dla wysokiego prądu ładowania. W ogniwach jony przemieszczały się po nanostrukturalnych ścieżkach niczym płynne światło i punktach oporu, które spowalniały lit. Jeszcze bardziej szokujące było to, że bateria prawie się nie nagrzewała w trakcie tego procesu. Bez wibrujących wentylatorów, bez wymaganych systemów chłodzenia. Tylko czysta, czysta i powtarzalna transmisja energii. W tym momencie jedna z największych wymówek, by unikać pojazdów elektrycznych, zniknęła. Czas ładowania przestał być problemem. Prawie nie było przerw. Nieskończony cykl życia. Większość baterii psuje się już w dniu produkcji. Każde pełne naładowanie i rozładowanie nieznacznie zmniejsza ich pojemność, aż do momentu, gdy nie są już w stanie zmagazynować wystarczającej ilości energii, by być użytecznymi. Akumulator aluminiowo-jonowy Tesli uświadomił ci tę rzeczywistość. Każdy cykl jej nie wyczerpał. On ją wzmocnił.
Wewnętrzna struktura ponownie się ułożyła pod obciążeniem. Tak jak kość zrasta się mocniej po złamaniu. Podczas testów akumulator działał z pełną wydajnością, nawet po pięćset zero pełnych cykli. Oznacza to ponad wiek codziennego użytkowania bez opóźnień. I nie chodziło tylko o trwałość. Hamowanie rekuperacyjne było wręcz absurdalnie wydajne i odzyskiwało do dziewięćdziesiąt osiem procent energii, która normalnie jest tracona podczas hamowania. Podczas jazdy po mieście oznaczało to dodatkowy zasięg o dwadzieścia procent bez konieczności podłączania ładowarki. Ekstremalne upały, zimno, gwałtowne rozruchy, nic nie było w stanie go zachwiać. Akumulator nie tylko przetrwał obciążenie, ale i każdą jazdę utwierdzał w przekonaniu, że stare zasady dotyczące żywotności akumulatora już nie obowiązują. Giga Meksyk i rój mikrofabryk. Tesla wiedziała, że jej przełom nie może się nie powieść przy powolnej produkcji. Dlatego pierwszy aluminiowy podnośnik jonowy został zbudowany w Giga Meksyk, fabryce zaprojektowanej z myślą o szybkości, wydajności i skalowalności. Powłoka litowa nie jest już procesem czasochłonnym i wymagającym dużej ilości wody. Zamiast tego Tesla zastosowała metodę suchej elektrody, która skróciła czas produkcji o połowę i pozwoliła zaoszczędzić miliardy litrów wody rocznie. Cały proces, od pozyskania surowca do gotowego akumulatora, trwał niecałe siedemdziesiąt dwie godziny. Giga Meksyk był dopiero początkiem. Plan Tesli zakładał rojowisko. Na całym świecie powstały dziesiątki mniejszych, autonomicznych mikrofabryk, które produkowały do miliona paczek rocznie. Dzięki globalnej ekspansji produkcji przełamali oni kontrolę nad łańcuchem dostaw litu i całkowicie uniknęli ryzyka geopolitycznego. Nie chodziło tylko o produkcję. Chodziło o niezależność energetyczną, która została zbudowana w taki sposób, załadowana i wykorzystana, jakiego nie osiągnął żaden inny producent samochodów. Liczby, które napędzają tę rewolucję, są imponujące, ale prawdziwa historia zaczyna się, gdy wciśniesz pedał gazu. Natychmiast dostępny moment obrotowy wpycha cię w fotel nie tylko raz, ale za każdym razem bez wahania. Bez wahania, bez opóźnień, bez czekania na wzrost mocy. Ustap Bushi jest gotowy. Jakby samochód już wiedział, co zamierza zrobić. Konwencjonalne pojazdy elektryczne ograniczają moc, aby chronić akumulator. Akumulator aluminiowo-jonowy nie musi tego robić. Możesz przyspieszać okrążenie za okrążeniem, pokonywać strome podjazdy z przyczepą lub ślizgać się w miejskim ruchu, a osiągi nigdy nie spadają. System zarządzania energią Tesli.
Wspomagany kluczykiem w czasie rzeczywistym dostosowuje dostarczanie mocy do stylu jazdy kierowcy i drogi przed nim. To bardziej przypomina poruszanie maszyną niż kierowanie. Każdy zakręt, każde przyspieszenie wydaje się naturalne i bezwysiłkowe. Jakby samochód sam chciał jechać szybciej. Wprowadzenie akumulatorów aluminiowo-jonowych Tesli to nie tylko kolejny krok naprzód. To ogromny skok. Samochody elektryczne i energia na nowo zdefiniowane w naszym codziennym życiu. Czas ładowania, zasięg, żywotność baterii i koszty. Cztery filary, które kiedyś blokowały pojazdy elektryczne, upadły jednocześnie. Teraz pytanie nie brzmi już, czy samochody elektryczne mogą zastąpić silniki benzynowe, ale jak szybko reszta świata nadrobi zaległości, zanim zostanie zawieszona. Bo wyścig nie polega już na zbudowaniu lepszego samochodu. Chodzi o kształtowanie przyszłości, a Tesla już to robi.